Jestem Simeon z magicznego rodu Swan. Stworzę z Neverside'u. Przepadnij!
Jak on wyglądał?
Zęby jak sztylety, oddech cuchnący jak resztki z rzeźni, oczy jak płonące pochodnie w głębokich czarnych studniach. I czułem, że wiedział, że wykorzystałem wszystkie trzy zaklęcia.
Co wiedział?
Więc zwinnie jak nietoperz wskoczyłem mu na grzbiet i wisiałem na jego rogach dzień i noc. <laughs>
<laughs> Niemożliwe.
Co, nie wierzysz staremu dziadkowi? A...
Wierzę, ale... Jeździłeś na smoku?
Pokonałem na nim niemal połowę Neverside'u. Nim wzeszedł księżyc, byliśmy kumplami.
Wow.
Ludzie nie wiedzą, bo giną, nim się przekonają, że smoki nade wszystko uwielbiają być drapane za uchem. <laughs> Słyszałeś mruczenie smoka, Tom? Brzmi jak silnik sportowego wozu.
Cieszę się, że jesteś z nami.
Nie chciałbym być nigdzie indziej.
Już czas.
Niektóre z rozdarć w linii zmierzchu są jak mechanizm zegarowy, ale nie daj się nabrać. Neverside jest nieprzewidywalny. Bądź gotowy na wszystko.
Czarodzieje kontra obcy. Klucz z kości. Część pierwsza.
Randall Moon słyszy, że serce pani śpiewa, odkąd wrócił pan Simeon Swan.
Nie sądziłam, że jeszcze go zobaczę. Mało kto wraca z Neverside'u, prawda?
Wielka szkoda, że jemu nie przemknęło to przez myśl, kiedy przekroczył linię zmierzchu, zostawiając panią samą z małą córeczką.
Niezupełnie samą. Zawsze przy mnie byłeś.
Patrzcie, co tu mamy.
A, Moon, dawaj słój, szybko!
Ej, co jest? Nie zamknęliście drzwi wejściowych ani przedsionka. Mieszkacie w stodole, czy co?
Wiedziałem, że się zjawisz i je zamkniesz, Michael. Od tego w końcu jesteś.
Co?
Tato, patrz, co przywędrowało z Neverside'u.
Świetliste duszki.
Niesamowite, nie?
No, fakt. Lepsze niż nasze światełka choinkowe.
Są naprawdę niezwykłe, Michael. Najmniejsze, najbardziej magiczne ze wszystkich duszków. Robią wrażenie, co?
Zabrałeś Toma na połów duszków?
No, w zasadzie tak.
I te duszki pewnie nie przeleciały przez rozdarcie. A gdyby tam była wiedźma z Neverside'u, albo wilkopająk, albo gromada mrocznych?
Babciu, tam były tylko duszki.
Trzydzieści lat w Neverside'zie i nadal jesteś głupi jak zidiociały ogr!
Nie mówiła serio.
No, wręcz przeciwnie.
Robi się późno. Jutro masz szkołę.
Tak. Zaraz się zbieram.
Już, Tom. Dziadek powinien trochę odpocząć.
Zobaczymy się jutro.
Nie zrobił nic złego. Przecież czarodzieje zajmują się łapaniem istot z Neverside'u.
Tak, wiem, ale posłuchaj. Simeon zwiał do Neverside'u, a Ursula sama wychowywała twoją mamę. Nie miej jej za złe, że się denerwuje. A poza tym, Tom, nikt z nas tak naprawdę go nie zna.
I dlatego musi spać w komnacie? To jest mój dziadek.
Karaluchy pod poduchy, Moon.
Dobrej nocy życzę, panie Simeonie.
A, a, a. Mm.
Nadszedł już czas! Nadszedł już czas!
Tak, Eliksie. Kiedy ufni zapadają w sen, zjawiają się nieproszeni goście. Straszak, nejajo. Wasztar, bestraczka sztar.
Co się dzieje? Gdzie jestem?
Nie bój się, Simeonie Swan. Przybywam w pokoju.
Clark znów przy piłce? Christopher jest bezradny? Zaraz padnie gol!
Nie daj się ograć, Quinn.
Nie masz szans, Clarki.
A, masz niezłego kopa.
Dziadek? Dzięki. Quinn, Katie, to jest mój dziadek.
Witam, panie Clark.
Hmm. Cześć, Katie, miło mi, ale jestem tatą mamy Toma.
Jak to? Mówiłeś, że twój dziadek...
Dziadek trochę podróżował.
Byłem czarną owcą w rodzinie. Nie ma się czym chwalić.
Ale wrócił pan, to dobrze.
I nigdzie się już nie wybieram.
Wow! To tym pan podróżował? Super bryka! Ha!
Niestety, niedawno go wypożyczyłem, <laughs> że tak powiem. Przejedziemy się, Tom?
Eee, co to za pytanie?
Jak mruczenie smoka, co Tom?
Co? Coś jest nie w porządku. Techniku do mnie, natychmiast!
Yy, tak, wasza ekscelencjo, już idę.
Zgodnie z tym, co tu widzę, poziom wydobytej przez nas magii spadł nagle o pięćset centyli. Te dane muszą być błędne.
Nie, wskazania są właściwe, ekscelencjo.
Niemożliwe.
A cóż, wobec tego przypuszczam, że nastąpił jakiś wyciek.
To go znajdź i zrób z tym coś.
A, zapomniałeś, ekscelencjo, że służę teraz Lady Lajzirze, jej pierzastemu pupilowi.
O niczym nie zapomniałem. Zwłaszcza o tym, że ode mnie zależy twoje życie. Znajdź usterkę i ją napraw, albo wyekspediujecie na zimną stronę śluzy!
A, ha, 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 ha. Aha. Och, to prawie tak fajne jak jazda na smoku. <laughs>
Super. Ale źle skręciliśmy.
Już czas, Tom. Nie chcę tego dłużej odkładać.
Cmentarz Zachodni.
Chciałbym cię o coś zapytać.
A, wiem. Oto, co zaszło w dniu, kiedy przekroczyłem linię zmierzchu. Masz prawo.
Tata mówi, że byłeś lekkomyślny.
Twoja babcia mówi to samo. I ma rację, byłem, nadal jestem.
Co się stało?
Był taki wampir, który polował na dzieci. Uciekł do Neverside'u, a ja za nim pognałem. Goniąc go, myślałem tylko o twojej mamie. Miała niecałe pięć lat. Nie chciałem, żeby przytrafiło się jej coś złego. Zanim się obejrzałem, wampir przekroczył linię zmierzchu, a ja bez namysłu popędziłem za nim. Jeden krok, Tom. O jeden krok za daleko.
Nie wiesz, jak za tobą tęskniłem. Za zapachem twoich włosów. Uśmiechem. Niedzielnymi wypadami na lody, do których kruszyłaś biszkopty. Codziennie mi ciebie brakowało. Ale nigdy aż tak bardzo jak teraz.
Osłona przeciw cząstkom Zanti włączona.
A te lody z kruszonymi biszkoptami też lubię, mam to po nim.
<laughs> Dobrze wiedzieć, że w tej rodzinie przekazuje się nie tylko magię. Chociaż ona jest najważniejsza. Jesteśmy wyjątkowi, Tom. Nie zapominaj o tym.
Tata mówi, że najważniejsze to być dobrym człowiekiem, a potem czarodziejem.
Typowy niemagiczny. Czarodziej musi akceptować swoją naturę, swoją magię.
A jeśli to go czasem przeraża?
Życie jest jak smok. Albo je oswoisz, albo cię spali. Ale jeśli masz trzy zaklęcia i wiesz, jak podrapać smoka za uchem, przejażdżka staje się dużo łatwiejsza. <laughs> Dosiądź tego smoka, Tom.
To tata. Chcę wiedzieć, gdzie jestem.
Lepiej idź. Niemagiczni martwią się o czarodziejów. <laughs> A wszyscy ojcowie martwią się o swoje dzieci.
Zostaniesz tu?
Tak, chyba tak. Może chwilę się zdrzemnę. Nie wyspałem się. Mun chrapie jak czynny wulkan. <laughs>
Ciekawe, czy nasz przyjaciel znów spaceruje
O! O!
po sennej krainie.
O!
Nagrasak, witrasak, kasztank, nagar.
O! Oto twój pałac cieni, czarodziejko Nekronu. Tu wszystko jest takie, jak powinno być. Jak powinno.
O, mój drogi powierniku, jakże brakuje ci zdolności mówienia w świecie niemagicznych, prawda, mój Iliksie?
A. Chciałbym wydziobać z nich najdelikatniejsze kąski i powiedzieć, jak słodko smakują.
Ech.
Och, jak słodko!
Oboje musimy na razie odgrywać swoje role. Tymczasem muszą ci wystarczyć robaki. No, czarodzieju. Ciekawe, jak słodkie są twoje sny. Czas sprawdzić. Straszak, nejaja, wasztar, bestraczka, sztar. Witaj ponownie, Simeonie.
Witaj, nieznajoma. Jesteś jakimś sennym demonem?
Żaden demon nie odwiedzałby wojowniczego czarodzieja.
To prawda. I jaki pożytek miałby demon z moich opowieści o Neverside'zie, które ty tak bardzo lubisz?
Hmm, no właśnie. Wiesz, ten Neverside mnie fascynuje. I linia zmierzchu. Ponoć zrodziła się z wojny.
Między czarodziejami a stworami z Neverside'u, na których czele stali mroczni panowie i czarnoksiężnik.
Ale czarodzieje zniszczyli go.
Pokonali, ale nie zniszczyli. Czarnoksiężnik przetrwał w Neverside'zie i czeka na to, aż linia zmierzchu się rozpadnie, a chaos i czarna magia zawładną całym światem.
I to się może wydarzyć?
Legenda głosi, że istnieje talizman. Klucz z kości, który może otworzyć linię zmierzchu albo ją zamknąć. I mógłby naprawić rozdarcia. No tak! Klucz z kości.
Talizman jest ukryty?
To, co ukryte, można odnaleźć, Simeonie Swan. A ty jesteś czarodziejem, który tego dokona.
Dzisiaj środa, dzień zakupów. Jak mogłeś zapomnieć?
O rety, przepraszam. Dziadek podjechał sportową bryką.
Co proszę? Tom, on trzydzieści lat był w Neverside'zie. Pewnie nawet nie ma prawa jazdy.
Jeździł na smokach i czarnych jednorożcach. Nieźle mu szło.
Tak mówi, ale ja mam to w nosie. Jak się dosiada smoka, nie trzeba zwracać uwagi na znaki drogowe i czerwone światła. A w ogóle skąd on wziął ten samochód, ha? Pewnie go wyczarował.
Wiedział, że tego nie zrozumiesz. W końcu jesteś niemagiczny. Nie ufasz magii.
Nie, nie ufam Simeonowi.
To tata mamy.
To nie ma nic wspólnego z twoją mamą. Nie waż się jej w to mieszać.
Poszliśmy odwiedzić jej grób. On żałuje tego, co się stało, babciu. To nie jego wina, że utknął w Neverside i tęsknił za tobą. I za mamą. Każdego dnia.
O tak, na pewno. Ale twój tata ma rację. Powinieneś uważać, Thomas.
Co? Jak możesz tak mówić?
Kiedy pierwszy raz zobaczyłam Simeona, wiedziałam, że różni się od innych mężczyzn. I do tej pory nie spotkałam takiego jak on.
To chyba dobrze, nie? Kto chciałby być taki jak inni?
Masz rację. Ale problem twojego dziadka polega na tym, że urodził się za późno. Powinien był walczyć przeciw mrocznym u boku Karaktakusa. W tych czasach człowiek taki jak on może ściągnąć na nas kłopoty.
Dziadku. Czekaj! Dziadku, zaczekaj! Nie mówiła poważnie. Ona po prostu nie rozumie. Musisz jej wyjaśnić, co się wtedy wydarzyło. Że to był tylko jeden krok za daleko.
Zawsze stawiam o jeden krok za daleko. O to jej chodzi. Nie umiem się powstrzymać.
Każdy czasem coś schrzani, ale to jeszcze nie znaczy, że jest zły. Musisz ją przekonać, że może ci ufać.
Mam walczyć, żeby zdobyć rękę damy. Walczyć w imię wartości, tak jak e, Jazon o Złote Runo albo Sir Galahad o Świętego Grala.
E, mógłbyś na początek kupić czekoladki.
O, mam o wiele lepszy pomysł niż czekoladki. Spróbuję naprawić wszystkie rozdarcia w linii zmierzchu.
Klucz z kości? O nie, nie! Klucz z kości jest ukryty z ważnego powodu.
Ale mógłby naprawić rozdarcia w linii zmierzchu.
Albo doprowadzić do jej zniszczenia i narazić niemagicznych na atak z Neverside'u.
Co to jest ten klucz z kości?
Talizman o wielkiej magicznej mocy, którego Karaktakus i ośmiu innych czarodziejów użyło, żeby stworzyć linię zmierzchu.
To szkielet dłoni największego czarnoksiężnika mrocznych, odciętej w bitwie w opactwie Black Hawk.
O, Milusio.
Na młot Henrika, co ci przyszło do głowy z tym kluczem z kości, Simeonie Swan?
Zasnąłem przy grobie Helen, a kiedy się obudziłem, ta myśl tu była.
Może to wiadomość od mamy?
Pani Helen nie chciałaby, żeby jej tata tak ryzykował, ani jej syn. Randall Moon o tym wie. Klucz z kości zaginął i nikt go nigdy nie znajdzie.
W Neverside czegoś się nauczyłem. Jeśli obiecasz schwytanemu duszkowi wolność, zaprowadzi cię tam, dokąd tylko zechcesz.
Nie, panie Simeonie. Randall Moon nigdy na to nie pozwoli.
Och, Moon, zawsze byłeś takim nudnym starym zrzędą. Zdrzemnij się. Szazanda!
Znokautowałeś Randala?
Drzemka wyjdzie mu na dobre. Jak nam się poszczęści, wrócimy, nim się obudzi. No dobra, chodź, chłopcze. Załatwimy to, zanim przyjdzie Ursula.
Dziadku, nie jestem pewny, czy to rozsądne.
Nie czas na wątpliwości. Linia zmierzchu się rozpada. Dayside jest zagrożony, musimy go ocalić. Jesteśmy czarodziejami. Już pora dosiąść smoka.
Najznamienitsza ze znamienitych, ekscelencjo, regencie całego Nekronu.
Do rzeczy. Znalazłeś przeciek w systemie obiegu magii?
No, jakby to powiedzieć.
Mów jasno i wyraźnie.
Podczas kontroli doszło do wybuchu magicznej energii.
Jakaś awaria?
Niezupełnie. E, oczywiście aktywowałem osobiste pole ochronne, aby osłonić się przed cząstkami Zanti i to zapewne jakoś obroniło mnie przed tą magiczną anomalią.
Co zaszło? Szybko, mów!
E, no, znalazłem się w miejscu, które można opisać jako magiczny pokład Zarantulusa.
Czarodzieje.
Nie. E, sądzę, że to twoja żona jest czarodziejką.
Niech usłyszy twoje podłe kłamstwa, zanim cię unicestwię.
Widziałem to na własne oczy.
Na siedem księżyców Nekrona, co się tu dzieje?
Ten bezzębny ślimak bagienny oskarża moją ukochaną żonę o kradzież magii i wykorzystywanie jej do czarów.
<laughs> <laughs> Chyba oszalał. Długie miesiące na ziemi i udawanie człowieka spaczyły mu mózg.
Wcale nie. Ja y, y, widziałem, jak pokład załogowy się zmienił w strefę magii. Ona rozmawiała z czarodziejem. A ptak, ptak Ilix umiał mówić.
<laughs> No i co? Kompletnie zwariował.
Masz rację, zwariował!
A, daję słowo. Słyszałem to. Ptak gadał. Powiedz, kto jest ślicznym, słodkim ptaszkiem?
Straże, brać go! Ten błazen przekroczył wszelkie granice błazeństwa. Niech odpocznie, a zrozumie, że wyobraźnia nieco go ponosi.
Powinienem go unicestwić.
Ale Ilix tak bardzo go lubi.
Kiedy wyobrażam sobie, że ten ptak potrafi mówić, nie wiem, czy się śmiać, czy płakać.
Nie rozmyślaj już o tym, mój wściekły wargu. Jest coś o wiele ważniejszego. Dokładnie przeskanowałam ich system komunikacyjny i stąd wiem, że czarodzieje wybierają się na poszukiwanie potężnego, magicznego talizmanu. Tropiciele D N A wyśledzą ich dzięki tej próbce krwi czarodzieja.
Twoja pomysłowość oszałamia mnie tak samo jak twoja uroda, mój ciemny ametyście Nekronu.
Mm. Nie znasz jeszcze szczegółów mojego planu, regencie wszystkich nekrosów. <laughs>
Ty to rozumiesz? Bo ja się zgubiłem przy bonjour.
Hm. Kiedyś nauczę cię duszkowego.
<laughs> Nie mogę się doczekać.
<laughs> Mówi, że zna kogoś, kto nam pomoże znaleźć klucz z kości i zabierze nas do niego.
Co? Teraz?
No, do Szanghaju.
Gdzie? Chyba żartujesz.
Tom? Jesteś tam?
Musimy ruszać. Jesteś gotów?
<laughs> Tak!
Jestem Simeon z magicznego rodu Swan i składam ci obietnicę odzyskania wolności.
Tom, co się dzieje?
Zabierz nas w drogę! Faszlech dach!
Coś ty narobił. Gdzie jesteśmy?
To Szanghaj. Jesteśmy w Chinach.
Szanghaj? Coś ty wymyślił, Simeonie.
Tylko bez narzekań, Michael. Niemagiczni nie byli zaproszeni.
Chcemy znaleźć klucz z kości i naprawić linię zmierzchu.
Co? Jaki klucz? Z czego?
Przepraszam. Żółty smok składa zielone jaja na czerwonym drzewie.
Odbiło mu. Całkiem zbzikował.
Czerwone drzewa nie być dobre dla jaj smoków. Czarne małpy zjadać jaja smoków.
Ale smoki zjadają przypieczone czarne małpy.
Więc to być dobre miejsce dla smoków, żeby składać jaja. Czego ty szukać, czarodzieju?
Klucza z kości.
A już wielu go szukało. Ale nikt nie wrócił. Wejdź, czarodzieju. Pierwsze wyzwanie już czekać.
Nawet nie będę udawał, że rozumiem, co się tu dzieje.
Gdzieś tu jest przedsionek, czuję go.
Nie sądzę, żeby prowadził na April Avenue.
Gdzie jesteśmy? No.
Idziemy śladem czarodzieja.
Wy pokonać długą drogę, żeby odszukać mój sklep.
Szukam klucza z kości, dziwaczny staruszku.
Ja nie mieć pojęcia, o czym ty mówić. O, o.
Wobec tego jesteś bezużyteczny.
To tutaj, na pewno.
O! Zdaje się, że czeka nas wspólna podróż.
Czym na chwałę źródła jesteście?
To nekrosi.
Zabierzcie nas do klucza z kości.
Albo ciało tego niemagicznego rozpadnie się na atomy. <laughs>
Jesteście kosmitami? A już myślałem, że będzie gorzej. Roszwada!
Nie, dziadku! Mówiłem ci. Oni żywią się magią. Dzięki niej stają się silniejsi.
Widzisz, Simeonie, czasem rzucanie zaklęć na prawo i lewo tylko wszystko komplikuje.
Włazić do portalu! Szybko! Ruchy!
W następnym odcinku.
Dwie minuty na rozwiązanie zagadki, albo na zawsze zostawicie tu swoje kości.
Mieliśmy współpracować.
Oboje wiemy, że niedługo wy spróbowalibyście się pozbyć nas.
W ostatnim zadaniu zmierzysz się z Lady Lysirą.
Szybko! Doganiają nas!
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej na zlecenie Teletoon Plus Studio Sonika. Reżyseria Leszek Zduń. Dialogi polskie Joanna Kuryłko. Dźwięk i montaż Maciej Sapiński. Organizacja produkcji.